Cześć moi drodzy oglądający, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co ciekawego dzieje się w mojej 72. Jak widzicie, cały zbiorniczek prezentuje się całkiem, całkiem ładnie. Roślinki od dłuższego czasu mają się świetnie. Dostały takiego kopa dzięki karbo i dzięki potasowi, który dość regularnie staram się podawać. No nie jest jakaś taka regularność, że wiecie, że przy każdej podmianie o tym pamiętam, ale prawie tak jest. No i zawsze jakaś taka mała dawka i karbo, i potasu jest. To nie jest taka ilość, jak producent zalecił na opakowaniu, ale po prostu jedno kliknięcie potasu, jedno kliknięcie karbo to jest raz na podmianę, raz na dwie podmiany i jak widać, to wystarczyło, żeby roślinki dostały taki pozytywny strzał, no i wystartowały całkiem, całkiem ładnie. Anubiasy, jak widzicie, mają się dobrze. Tutaj, jakbym tak zbliżył, to można zauważyć, że wypuszczają one co rusz nowe listki. Tutaj mamy jakieś nówki, tam gdzieś był kwiatek anubiasa, więc całkiem, całkiem dobrze to wygląda. Tutaj brzydkie liście też się zdarzają, tak jak tutaj, no ale to jest normalne. Więc anubiasy mają się dobrze, jeszcze lepiej duża kryptokoryna, która rozrosła się niesamowicie. Już ją trochę przycinałem, no i starałem się poskromić, ale widać na przykład tutaj po tym odroście, że będę musiał robić to znów. Mała krypta też się dobrze ma. Jak widać, nowe listki wypuszcza, co cieszy. Cały zbiornik wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. Rybki też mają się dobrze. Neony w ilości 7 sztuk mają się tutaj całkiem, całkiem zacnie. Pływają sobie z kąta w kąt. No i to tyle, jeżeli chodzi o te ryby. Tutaj nic szczególnego nie robią. Już ciekawsze w obserwacji są na pewno kiryski. Akurat tutaj się pochowały, ale został ten pan, samiec kakadu, który coraz ładniej wygląda, coraz większy jest, coraz bardziej okazały i ładny. Do niego tutaj co rusz dopływa raz jedna, raz druga samica. No i widać, że mają się te ryby. O, jest, mają się te ryby ku sobie. Raz z jedną są zaloty, raz z drugą. Tutaj jeszcze buszują kirysy. Tutaj mamy jednego. Jest ich tutaj kilka.
W większości kiryski spiżowe, ale są też dwa kirysy czarne. O, tutaj kolejne. I jeszcze pojawił się piskorek. Wszystko wygląda bardzo ładnie, toczy się tutaj taki akwarium ma taki swój rytm. Ja go nie chcę zaburzać. Ograniczam się tylko do podmian wody, które nie są też zbyt regularne, ale tę piątkę staram się tutaj podmienić. Tutaj jedna z samic, nie wiem, czy ta dominująca, czy nie. Chyba to nie jest ta dominująca samica, ale też się dobrze ma. O, tutaj się stroszy ten bohater już z samiczką, jakieś figle, migle, jakieś formy zalotów tutaj czasem się pojawiają. O, mamy samca. To jest lepsze, moi drodzy, niż telewizor. Można obserwować i obserwować. O, kirysek. Tutaj krewetka Amano i weteranka, staruszka Loricaria. I tak to wygląda. Trochę liści, trochę patyków, jakaś kora. Proste w hodowli rośliny. I mamy taki oto niewielki zbiornik, który cieszy oko, a jakoś bardzo sobą nie absorbuje. No i chyba o to chodzi. Kochani, życzę Wam przyjemności płynącej z oglądania Waszych zbiorników, udanych wakacji i wszystkiego dobrego.